Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale, moi drodzy. Dzisiaj nie będzie mapeczki, e, tylko będzie tak jakby można powiedzieć odcinek z singla, ale na nieco innej e, zasadzie, nieco innej formie, ponieważ będzie to miał, e, miało charakter informacyjny. E, wiem, że e, takiego mojego pitolenia nie każdy lubi, ale dowiecie się w tym filmie przede wszystkim, kiedy live'y i, i z czego i jak to tam będzie mniej więcej wyglądało, odcinki na najbliższy ty tydzień, e, zapisy, stary save, tekstur pack, wszystkie jakieś takie informacje ważne, zbiórki charytatywne i tym podobne. Naprawdę tego będzie w luj w tym filmie, dlatego fajnie, żebyście sobie jednak przesłuchali, a e, dla e, ludzi, którzy jeszcze powiedzmy oglądają, mam nadzieję, pierwszą minutę tego filmu, pomimo tego, że powiedziałem, że jest to film informacyjny, to dzisiaj o czternastej trzydzieści będzie właśnie live'ik z singla przedłużany. Zapraszam serdecznie, a teraz trzy, dwa, jeden, intro. E, to chyba nie było intro. <laughs> E, czekaj, jeszcze raz, poczekaj, nie, zmienimy tu, montaż na żywo i teraz, uwaga, trzy, dwa, jeden, intro. No, i teraz jest prawidłowo tak jak miało być, także yy, ljay fail te sprawy dokładnie. E, słuchajcie, jesteśmy sobie na nowym save'ie. E, osoby, które mm, obserwują live'y doskonale go już znają. E, osoby, które, które go mogą nie znać, ponieważ głównie na razie graliśmy sobie tutaj na e, live'ikach, to jak najbardziej wszystko rozumiem. Tam jest e, farma creeperów oraz w sumie można powiedzieć też troszeczkę pająków, no bo to jest na takiej zasadzie zrobione, że e, no creepery i pająki nam się tam e, respią, a ja bym się dzisiaj zajął przede wszystkim zbieraniem na przykład drewna, żeby móc się skupić na e, gadaniu do was, aniżeli właśnie na tym, co mam e, robić. E, dobra, już, już, już lecimy. Także tak jak mówiłem przed e, intrem, przed tym failem, dzisiaj live'ik z singla przedłużany e, o godzinie czternastej trzydzieści, do którego serdecznie e, zapraszam, odsyłam i tak dalej, i tak dalej. Będzie, mm, będzie fajno, ponieważ tam mamy jeszcze chyba jakieś trzy godziny na liczniku, a dzisiaj mam zdecydowanie więcej em, powera niż to było wczoraj, bo naprawdę wczoraj byłem mega, mega zmęczony i nie chciałem już tego live'a po prostu robić na e, siłę, dlatego po prostu poleciliśmy sobie wczoraj na smoczka. I to było tak naprawdę wszystko dnia wczorajszego. No a dzisiaj, e, tak jak mówię, chcę docisnąć go, e, ten timer do końca, no chyba że mi nie pozwolicie ewentualnie, bo wiadomo, no przedłużane, przedłużane to, że tak powiem się swoją, swoimi, e, prawda, rzeczami e, kierują i tak dalej, no generalnie wiecie, o co chodzi. Dobra, e, lećmy z planem tak na, na szybko na ten najbliższy tydzień, w sensie no dosłownie do końca tego tygodnia tak naprawdę, bo teraz już jest czwartek, e, czyli jeszcze zostaje piątek, sobota, niedziela, ale myślę, że fajne info będziecie mieli od razu z pierwszej ręki. Przede wszystkim e, poza tym, co ja wam zaraz powiem. Bardzo fajnie, żebyście sobie chociaż raz dziennie do godziny jakiejś tam, nie wiem, dwunastej czy trzynastej wbijali na kanał, na kartę społeczność, ponieważ tam bardzo często wrzucam informacje e, na dany dzień na przykład, czy będzie live, o której będzie live, e, z czego ewentualnie, e, czy jakiś odcinek, czy nie będzie i tak dalej, i tak dalej, żebyście wszystko mieli od razu z pierwszej ręki informacje, e, macie to na karcie społeczności. Kto tam śledzi, to doskonale o tym wie, e, a kto nie śledzi, to bardzo serdecznie zachęcam, ponieważ e, mówię, będziecie mieli od razu info bez żadnego problemu, nie będziecie się zastanawiać danego dnia, hmm, czy będzie live, czy będzie odcinek i tak dalej, i tak dalej. No chyba że faktycznie danego dnia info nie wrzucę, to raczej wszystko jest e, planowo tak jak ma być, czyli trzynasta trzydzieści bez żadnego tam problemu, bez żadnych opóźnień. I teraz leci, le, let's go dalej. Dzisiaj jest taki, powiedzmy, właśnie film e, informacyjny. Wczoraj wleciała mapka, swoją drogą bardzo fajnie e, się wam spodobała, e, dlatego ja też jestem oczywiście jak najbardziej zadowolony, ponieważ naprawdę zrobiła, no można powiedzieć, furorę. Nie wiem, czy to za sprawą tego teksturpaka, gdzie, gdzie, gdzie villagerzy śpiewali déjà vu, e, czy coś innego, nie mam bladego pojęcia. E, a, i jeszcze ewentualnie takie na szybko e, info, kurczę, to już jest czwarta minuta, więc mało kto pewnie, pewnie będzie oglądał, ale jak jeszcze oglądasz do tego momentu, to bardzo bym cię prosił, drogi widzu, żebyś mi napisał, e, w jak, e, jaka forma komunikacji, e, jeżeli chodzi właśnie o e, informacje, jest dla ciebie najbardziej przystępna właśnie. Czy karta społeczność, że wrzucam sobie na szybko posta i ty se tam po prostu to e, przeglądasz, czy jednak może właśnie film informacyjny, gdzie możesz mnie posłuchać, e, od, odtworzyć sobie, że, gdzie ja sobie pitolę i tak dalej, i tak dalej. E, to jest na takiej, powiedzmy, zasadzie, jak to jest bardziej dla was, powiedzmy, przystępne. Eee, lecim dalej. No i w piątek wiadomo, live'a nie będzie, no dzisiaj jest ten live przedłużany, jutro live'a z Minecrafta nie będzie. Myślę, że będzie po prostu na kanale głównym z Need for Speeda, ale to y, niekoniecznie każdego musi interesować, ale tak, mam drugi kanał jakby co i tam też live'iki są. Ehm, Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o e, sobotę. E, w sobotę normalnie są live'y. Niestety w tą akurat konkretną sobotę e, nie będę miał możliwości od e, rana do, podejrzewam, popołudnia, takiego nawet późniejszego, e, nic tak naprawdę działać tutaj pod kątem nagrywania, montowania czegokolwiek, e, ponieważ będzie montowana e, jeszcze troszeczkę tam e, elektryki w, w mieszkaniu e, pod kątem jednego elementu. E, co za tym idzie, będzie trzeba, e, że tak powiem, wyłączyć korki, między innymi też właśnie w moim w moim pokoju, więc komputer no nie będzie chodził, więc nie będę w stanie po prostu nagrywać. Dlatego też live'ik być może będzie w godzinach późniejszych, ale na sobotę postaram się, że tak powiem, jutro przysiąść z nagrywkami, żeby na sobotę wleciał odcinek z przechodzenia Minecrafta na jednym biomie. Wygrał biom grzybowy, prawie, prawie na równi był z Z, z, z bodajże górzystymi, e, górzystymi jakimiś takimi terenami, coś w tym stylu, więc bardzo możliwe, że e, na przyszły ewentualnie odcinek byśmy to sobie e, ogarnęli. W każdym razie teraz będzie biom grzybowy, to takim macie od razu informację z pierwszej ręki ode mnie. E, następnie, no i ten live, tak jak mówię, no nie wiadomo, może będzie, może nie będzie, też myślę, że na społeczności będę na bieżąco was jakoś tam informował, czy tam na Instagramie, o, Instagram ljaypl, możecie sobie wbijać jak najbardziej, zapraszam, tam też e, informacje zawsze jakieś tam e, się powrzuca.
Jeżeli chodzi o niedzielę, no to sprawa taka sama w sumie jak dnia jutrzejszego, czyli po prostu wleci mapeczka od widza. I co do live'a, to tutaj jest duże, duży znak zapytania, bo raczej na pewno jakiegoś live'a zrobię, ale nie wiem, czy będzie to na kanale Minecraftowym, czy będzie to na kanale głównym, czy będzie to na jednym i drugim kanale. Nic jeszcze tak naprawdę nie wiadomo. E, powiedzmy, że chciałbym zrobić najlepiej dwa live'y, tak, że na jednym i na drugim kanale, ale nie chcę tutaj obiecywać, bo nie mam tutaj stuprocentowej jeszcze pewności, dlatego tak jak mówiłem, karta społeczność, obserwujcie, bo tam na pewno jakieś informacje wlecą. Jeżeli chodzi o em, charytatywne, moi drodzy, tutaj działanie z mojej strony, z waszej troszeczkę strony i tak dalej, i tak dalej. Od wczoraj została stworzona e, skarbonka dla e, jednego z celów, która, e, który jest na stronce e, się pomaga. E, I jest to cel aktualnie teraz dla dla zwierzaków, tak? Dla, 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 dla zwierzaków, albo raczej dla, powiedzmy, ludzi, którzy się zajmują e, zwierzaczkami, które, no, mówię, powiedzmy w ten sposób, nie miały zbytnio szczęścia i trafiły na bardzo niefajnych e, ludzi, więc każda e, osoba z was, która kocha zwierzaczki, która ma zwierzaczki, która uważa, że zasługują na jakąkolwiek pomoc, bardzo fajnie, żebyście jakoś mogli tutaj wesprzeć. I teraz są, że tak powiem, kilka sposobów na to, żebyście mogli wesprzeć na przykład daną, e, powiedzmy, zbiórkę. Przede wszystkim na live'ach, e, w przypiętym komentarzu, to jest bardzo ważne, e, macie zawsze informacje teraz na live'ie, będziecie mieć zawsze informacje na live'ie odnośnie tego, odnośnie tej, tej, tej skarbonki, tam linka do tej skarbonki będziecie mieli. Ona jest tam ustawiona teraz na pięć tysięcy złotych na ten miesiąc. Zobaczymy, jak się wbije, będzie super. Jak nie, no to ewentualnie przedłuży się, wiadomo, to na e, kolejny miesiąc. E, no i można, tak jak mówiłem, na dwa sposoby, że tak powiem, tą e, skarbonkę wesprzeć, e, ponieważ można e, właśnie wpłacić na, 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 na tą skarbonkę środki, albo można również wbijać po prostu normalnie, klasycznie cel live'a, który jest na przykład aktualnie, gdzie zbieram na cały ten setupowy, vlog setupowy, tak, no, <laughs> tak, tak, tak można powiedzieć, i za każde dziesięć procent wbi-, wbitego tego celu ja od siebie wpłacam dwie stówki również na ten na tą skarbonkę pod cel charytatywny. Wczoraj już to miało miejsce, ponieważ wczoraj dosłownie wbiło dziesięć procent celu, dlatego już, że tak powiem, dwie stówki pierwsze poleciały. Plus dodatkowo tam wiadomo za piętnaście procent wbitego celu, czyli być może dzisiaj, być może jutro jakby się wbił, to też dodatkowo polecą łącznie trzy stówki, ponieważ od Zozo dwie stówki, od Dziubona stówka na tą skarbonkę charytatywną, więc bardzo fajnie można pomóc i nie musicie tak naprawdę stricte, że tak powiem, wysyłać pieniędzy. Właśnie to jest najlepsze, ponieważ możecie najprościej w świecie, naj, na, naprawdę naj, taką najprostszą metodą po prostu udostępnić tą zbiórkę gdzieś na przykład na waszym, dajmy na to, nie wiem, Facebooku i tak dalej. Myślę, że używacie w jakiejś tam większej części Facebooka czy jakichś innych z, z portali społecznościowych, macie jakichś tam powiedzmy swoich znajomych i tym podobne i możecie w ten sposób również pomóc, totalnie for free.
E, I, i, I dzięki temu, że tak powiem, więcej osób będzie wiedziało, że taka skarbonka jest, taki cel jest i może akurat się w tych osobach znajdzie jakaś osoba, która będzie chciała po prostu wspomóc. E, więc jakby tutaj nie, nie trzeba stricte wysyłać bagatele nie wiadomo jakich e, kwot, żeby tak naprawdę wesprzeć cały cel, a wystarczy tak naprawdę udostępnić e, i, że tak powiem, chcieć przede wszystkim zrobić coś dobrego. Mm, tyle słowem akcji charytatywnej, więc w, w resztę i tak będę jak, jak coś tłumaczył na live'ach, więc zapraszam serdecznie przy okazji. Um, a jeżeli chodzi o nowego save'a, ponieważ jesteśmy na nowym save'ie, to jest y, y, dokładnie teraz snapshot dwadzieścia W pięćdziesiąt jeden A. E, nie gram na tym, y, tej takiej, jak powiedzmy, nowej wersji, ponieważ jest to wersja tak jakby e, pod jeden szesnaście pięć Minecrafta, czyli można powiedzieć, że kontynuacja tego całego Nether Update, czy jak to tam się mniej więcej nazywało, a nie Cave Update. Ehm, dlatego też na razie póki co czekam na jakieś nowsze snapshoty pod Cave Update, żeby nie znikała mi chociażby mój e, Spyglass, o którego się bardzo często pytacie. Nie, to nie jest modyfikacja, to jest po prostu z najnowszej wersji Minecrafta. Co do seeda tego świata, to jest to seed, chyba nawet będzie się wam pokazało dokładnie tak, siedem dwa siedem, ponieważ w momencie, kiedy tworzyłem ten e, seed, to tyle e, było tysięcy e, widzów na kanale Minecraftowym, dlatego stwierdziłem, że po prostu stworzymy właśnie w ten sposób seed, żeby to jednak były faktycznie trzy cyferki, które będzie w miarę łatwo zapamiętać i każdy z was będzie mógł sobie tutaj to wszystko ogarnąć, więc jak stworzycie sobie na tej wersji Minecrafta snapshotowej e, świat na seedzie siedem dwa siedem, to dokładnie ten sam świat będziecie mieli. Eee, I co do e, starego save'a, gdzie go znaleźć, gdzie go, gdzie go pobrać i tak dalej, i tak dalej, jest on w faku. Mm, pod live'ami normalnie zawsze jest, jak sobie zjedziecie troszeczkę niżej w opisie, jest F A Q tak zwane, czyli najczęściej zadawane pytania oraz odpowiedzi i tam na samym dole jest dodana, że tak powiem, nowy podpunkt e, odnośnie starego save'a singla i tam jest właśnie ten e, save do pobrania po prostu kiedy tam chcecie. Tak samo punkt dosłownie wyżej jest ten texture pack, którego używam, czyli żebyście mieli takie na przykład liście. Ważne jest, żebyście te liście mieli na grafice fancy, ponieważ jeżeli będziecie mieli je na grafice fast, to będą one wyglądały bardzo, bardzo dziwnie, bo to już, że tak powiem, ludzie się tutaj dopytywali, co się dzieje z liśćmi, a to dlatego, że nie mieli grafiki fancy, tylko mieli grafikę fast. Um, Coś jeszcze, coś jeszcze. A, mail z mapek jest w dalszym ciągu zablokowany. Wiem, że nie każdy patrzy w opisy najnowszego odcinka z mapek, co oczywiście no, jest troszeczkę takim błędem, bo ja zawsze o tym mówiłem i zaznaczałem, żeby jednak patrzeć i sprawdzać ten, ten opis tego najnowszego odcinka, żeby wiedzieć, czy faktycznie można mapkę wy- wysyłać.
E, Wiadomo, że gdzieś tam można to pominąć, rozumiem wszystko, tylko żebyście mieli to na uwadze, że każda mapka, każdy mail, który, e, że tak powiem, próbuje się dostać na pocztę od, powiedzmy, zablokowania maila, czyli dosłownie od początku tego roku, e, no jego po prostu nie ma, on nie istnieje, e, zostaje po prostu z automatu usuwany i tak dalej, więc proszę was bardzo, e, nie wysyłajcie e, mapek, ponieważ one teraz do mnie w najprostszej świecie nie dojdą. E, Jak już będzie wszystko sprawdzone, postaram się to zrobić w miarę jak najszybciej, to oczywiście będziecie mieli możliwość w dalszym ciągu mapeczek wysyłać. Myślę, że nic się tutaj nie zmieni, czyli dalej jeden dwanaście dwa wersja jeden czternaście cztery i być może, ale tylko być może, takie bardzo duże być może, e, będzie to na wersję jeden, e, na przykład szesnaście tam, e, cztery albo coś, bo to była taka chyba najnowsza wersja w miarę stabilna, jeżeli chodzi o Nether Update, ale to jest bardzo, bardzo dużo niewiadomo, więc nie róbcie takich mapek na, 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 na te nowsze wersje, bo po prostu e, nie wiadomo, czy one faktycznie będą, że tak powiem, em, się nadawały do nagrywania. Także jeden dwanaście dwa, jeden czternaście cztery, w miarę łatwo zapamiętać i to jest tak naprawdę chyba wszystko, co chciałem mm, powiedzieć. Jeszcze tylko przypominam, żebyście zaglądali na tą em, kartę społeczności na kanale, ponieważ naprawdę nie jest, nie jest ciężko ją znaleźć. Każdy z was może to zrobić e, i dzięki temu będziecie wiedzieć na bieżąco wszystko, wszystko, wszystko. Dobra, ja sobie troszeczkę drewna zebrałem, przede wszystkim go potrzebuję do budowy. E, tam udało się tą farmę zrobić. Ona w miarę fajnie działa, bo tam już dobrych parę staków gunpowdera jest, więc niedługo będziemy mogli się też wybrać na poszukiwanie, myślę, poszukiwanie, myślę, debrisów przede wszystkim. To jest taka fajna rzecz, w ogóle nie mam, nie mam miejsca w ekwipunku. Na razie to jest taki naprawdę taki magazyn polowy, można by powiedzieć, więc jakby standardowo, jeżeli chodzi o, o, o moje save'y, no jakby gdzieś tutaj niedaleko postaram się też jakąś pierwszą bazę czy coś tego typu zrobić, więc na pewno gdzieś sobie tutaj pouporządkowuję te, te surowce albo coś w tym stylu. E, w każdym razie, co dzisiaj w ogóle na live'ie też będziemy robić, też wam mogę tak na szybko powiedzieć, żebyście wiedzieli. E, jako że mamy wbity sześćdziesiąty szósty level, myślę, że możemy przede wszystkim spróbować sobie zenchantować lepiej te niektóre rzeczy, bo na przykład buty mamy troszeczkę tak zjechane i tak dalej, więc moglibyśmy sobie to zdisenchantować i zrobić nieco lepsze coś, ponieważ no sześćdziesiąty któryś level, no to jesteśmy w stanie kilka tych enchantów sobie zrobić. Miejmy nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Na pewno chciałbym pójść do End City po elytrę i tym samym, no niestety nie mam jeszcze aktualnie mendingu oraz unbreakingu, ale myślę, że skorzystamy sobie tutaj z naszych villagerów, żeby faktycznie ten mending i unbreaking mieć. To jest taka, powiedzmy, taka, taka wersja na teraz, a jak to później będzie wyglądało, zobaczymy. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie, mam nadzieję, że chociaż część z was, gdzie tak powiem, wysłuchała chociaż sobie tutaj do końca. E, przekażcie ewentualnie innym tutaj na, w komentarzach, o co, o co chodziło mniej więcej, tak bardziej możecie streścić tą całą treść filmu, jak jakoś fajnie to będzie streszczone w takiej jakiejś fajnej formie.
no to oczywiście nawet i komentarz przypnę, i serduszko zostawię i tak dalej, więc polecam serdecznie. Yy, siadam jeszcze do nagrywek na szybko na kanał yy, główny, jak się uda, bo jest w sumie godzina yy, po dwunastej, a no chciałbym jeszcze go, yy, że tak powiem, zmontować, wrzucić na kanał główny, bo też teraz filmów nie było i nie wiem jeszcze, co tak naprawdę nagram, więc będę musiał teraz szybko jeszcze siąść i coś nagrać na kanał główny. Nie mam bladego pojęcia, co zrobię, albo jeszcze ten jeden dzień sobie odpuszczę i jutro na spokojnie sobie przysiądę z nagrywkami. Też jest taka em, opcja. Dobrze, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, miłego dzionka wszystkim, do zobaczenia na Lewiku i pa pa!